Moim gościem dzisiaj w bibliotece jest Maja Paplińska, uczennica klasy trzeciej A G, która uczy się w zawodzie cukiernik, a której prace są prezentowane na szkolnym korytarzu. Maju, opowiedz mi o swojej pasji malowania. Od kiedy się zaczęła, kiedy malujesz?
Tak naprawdę to od bardzo od najmłodszych lat. Moja mama y, lubiła strasznie malować w dzieciństwie zawsze. Y, patrzyłam się, jak ona maluje tam, jak ona po prostu idealnie to robi, tak? I po prostu chyba to mnie natchnęło, żeby pójść tą ścieżką dalej i żeby mieć tą swoją pasję do końca swoich dni, do końca swojego życia.
Mhm. Mhm. Czyli obserwowałaś, jak mama spędza czas i to było dla Ciebie e, taką też inspiracją, aby zacząć malować.
Tak, dokładnie. Potem wszystko tam poszło do przodu, czyli a to najpierw szkicowanie, potem kredka, potem, potem pastela, potem akwarela i potem jakoś tak wyszło, że wszystko naraz.
Mhm. Mhm. Czyli używasz do malowania różnych technik.
Tak, dokładnie.
Tak. A jak na przykład możesz tą swoją pasję wykorzystać w tym zawodzie, w którym się uczysz, w zawodzie cukiernik?
Tak naprawdę to ja przyszłam na ten zawód, żeby się uczyć bardziej, żeby dekorować torty, bankietówki, żeby w końcu stworzyć swoją własną cukiernię, otworzyć, żeby y, patrzeć, jak się, jak zadowoleni klienci jedzą moje y, ciasta, torty dekorowane, żeby w końcu rozwijać bardziej tą kreatywność. No.
To bardzo dobrze, że w ten sposób właśnie chcesz wykorzystywać swój talent akurat w tym zawodzie również, bo jest to też zawód, który wymaga takiej właśnie wyobraźni artystycznej.
Dokładnie. Tak, dokładnie. I pomyślałam sobie, że skoro maluję, skoro już umiem to robić, to bardziej się na cukiernika zgłoszę niż na jakiegoś tam inny zawód, bo to może potem.
Uważam, że to jest bardzo dobry y, zawód i dobrze, że go wybrałaś. A powiedz, Maju, jeszcze, co lubisz tak malować, na przykład czy postacie bardziej, czy pejzaże jakieś?
To zależy od dnia i nocy, bo czasem a to zwierzęta, a to jakieś rzeczy z anime, a to ludzi, a to różne rzeczy po prostu. Jakie, jakie mi wpadną do głowy, takie. Zależy też, co wyobraźnia mi powie.
Mhm. No właśnie, w malarstwie właśnie bardzo można dobrze rozwijać swoją wyobraźnię. Na prace, które tutaj prezentujemy, no, cieszą każdego i bardzo się podobają wszystkim, którzy patrzą na nie.
I Maju, no życzę Ci, abyś dalej rozwijała swoją pasję i aby spełniły się Twoje plany i Twoje marzenia odnośnie również przyszłej Twojej pracy.
No, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.